the Nami. Przeczysty stróżu, cieplicy. Muszę się za nami, żywicielu syna Bożego. Muszę się za nami, troskliwy obrońca Chrystusa. Muszę się za nami. So uh -huh. Siadło cierpliwości. Módlmy się, boże Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca najświętszej rodzicielki, Twojego syna. Spraw, abyśmy, oddając mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na jego orędownictwo w niebie przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.